Tekst manny na 27 marca. Za tymi proszę, aby wszyscy byli jedno, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Ewangelia Jana, rozdział 17, wersety od 20 do 23. Komentarz parauzyjny. Ze zdumieniem pytamy, jak to możliwe? Nasz Pan Jezus był zawsze w doskonałej harmonii z Ojcem, był Synem, który chwalebnie odzwierciedlał podobieństwo Ojca. Nie tak jednak jest z nami. My byliśmy grzesznikami i nie mieliśmy niczego zasługującego na miłość. Tak, ale zostaliśmy omyci i oczyszczeni, bez względu na to, jak bardzo niedoskonałe wciąż może być nasze ziemskie naczynie. Serce jest doskonałe w oczach tego, który potrafi je czytać. Bóg dostrzega w nas to, co jest godne Jego miłości, gdy widzi w nas doskonałe serce, doskonałe zamiary i intencje, usiłujące przezwyciężać słabości i niemoc naszego niedoskonałego ciała, usiłujące z boleścią, ale i ze stanowczością pełnić Jego wolę, pokornie ufając Jego planowi, który przygotował w celu odkupienia nas z upadku. Reprint numer 3160. Komentarz epifaniczny. Co za błogosławiona myśl! Lud Pana cieszy się wstawiennictwem Chrystusa, który prosi Ojca o udoskonalenie każdego w znajomości oraz wierze w Syna Bożego jako współuczniów Jezusa Chrystusa. Niech nas to nie dziwi, gdyż zupełna jedność wiernych musi poprzedzić doprowadzenie przez nich świata do wiary, dzięki czemu świat pozna, że Ojciec miłuje ich jako swój prawdziwy lud tą samą miłością, jaką darzył Jezusa. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Druga Samuelowa, rozdział 1, werset 26. Bardzo mi cię żal, bracie mój Jonatanie, byłeś mi bardzo wdzięcznym, większa u mnie była miłość twoja, niż miłość niewieścia. Psalm 133, wersety od 1 do 3, pieśń stopni Dawidowa. Oto jako rzecz dobra, i jako wdzięczna, gdy bracia zgodnie mieszkają. Jest jako olejek najwyborniejszy wylany na głowę, ściekający na brodę, na brodę Aaronową, ściekający aż i na podołek szat jego. Jako rosa Hermon, która zstępuje na góry syjońskie, albowiem tam daje Pan błogosławieństwo i żywot aż na wieki.
Ewangelia Jana rozdział 17 werset 11, a nie jestem więcej na świecie, ale oni są na świecie, a ja do Ciebie idę. Ojcze Święty, zachowaj je w imieniu Twojem, któreś mi dał, aby byli jedno, jako i my. Rzymian rozdział 12 werset 5, tak wiele nas jest jednym ciałem w Chrystusie, aleśmy z osobna jedni drugich członkami. 1 Koryntów rozdział 1 werset 10, a proszę was, bracia, przez imię Pana naszego, Jezusa Chrystusa, abyście toż mówili wszyscy, a iżby nie były między wami rozerwania, ale abyście byli spojeni jednakim umysłem i jednakim zdaniem. Galatów rozdział 3 werset 28, nie masz Żyda, ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny i niewiasty, albowiem wszyscy wy jednym jesteście w Chrystusie Jezusie. Efezów rozdział 4 wersety od 3 do 6, starając się, abyście zachowali jedność ducha w związce pokoju. Jedno jest ciało i jeden duch, jako też jesteście powołani w jednej nadziei powołania waszego. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest nade wszystko i po wszystkich, i we wszystkich was. Ewangelia Jana rozdział 14 wersety 11 i 20. Wierzcie mi, żem ja w Ojcu, a Ojciec we mnie, wżdy przynajmniej dla samych spraw wierzcie mi. Won dzień wy poznacie, żem ja jest w Ojcu moim, a wy we mnie, i ja w was. 1 Jana rozdział 1 werset 3, cośmy, mówię, widzieli i słyszeli, to wam zwiastujemy, abyście i wy z nami społeczność mieli, a społeczność nasza, aby była z Ojcem i z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. 1 Jana rozdział 3 werset 24, bo kto chowa przykazania Jego, w nim mieszka, a On też w nim, a przez to znamy, iż mieszka w nas, to jest z Ducha, którego nam dał. Kolosensów rozdział 2 werset 2, aby pocieszone były serca ich, będąc spojone miłością, a to ku wszelkiemu bogactwu zupełnego i pewnego wyrozumienia, ku poznaniu tajemnicy Boga i Ojca, i Chrystusa. Żydów rozdział 13 werset 23, wiedzcie o bracie Tymoteuszu, że jest wypuszczony, z którym, jeślibym szybko przyszedł, oglądam was.
Ewangelia Jana rozdział 12 werset 26. Jeśli mnie kto służy, niechże mnie naśladuje, a gdziem ja jest, tam i sługa mój będzie, a jeśli mnie kto służyć będzie, uczci go Ojciec mój. Efezów rozdział 2 werset 4. Lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdziu, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował. 1 Jana rozdział 3 wersety 1 i 2. Patrzcie, jaką miłość dał nam Ojciec, abyśmy dziatkami Bożymi nazwani byli. Dlatego świat nie zna nas, iż onego nie zna. Najmilsi. Teraz dziatkami Bożymi jesteśmy, ale się jeszcze nie objawiło, czem będziemy, lecz wiemy, iż gdy się On objawi, podobni Mu będziemy, albowiem ujrzymy Go tak, jako jest. Pieśni 45, 63, 67, 68, 165, 176, 333. Wiersze Brzasku, 41, Bóg zna. Lektura uzupełniająca, reprint numer 5358. Pytania, jakie doświadczenia tego tygodnia potwierdziły prawdę powyższego tekstu? Jak? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.